To co, może A I niech nam pomoże, no nie? Napisz maila do dyrektora sprzedaży. Możesz to zarchiwizować, możesz to wyrzucić, możesz to zdelegować. Zaprojektowane ze smakiem. Ja lubię takie aplikacje. Naprawdę bomba i to jeszcze w ciekawej cenie. Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi I T w Sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Dzisiaj po raz drugi na kanale WiseTools na tapet wchodzi poczta e-mail. Będzie to narzędzie, które odkryłem około półtora roku temu, jak zmieniałem Windowsa na Maca. Tak, to była wiekopomna chwila w moich doświadczeniach w pracy z komputerem, natomiast jest to em, historia na prawdopodobnie całkiem inny odcinek. Natomiast wtedy trafiłem na narzędzie Spark. Mimo wszystko wygrało przyzwyczajenie do Outlooka. Ostatnio przypomniał mi je Michał Sowiński z mojego zespołu linii wdrożeń narzędzi I T. Pozdrawiam Cię serdecznie, Michale, i bardzo dziękuję za to przypomnienie. Dlaczego to nagrywam? Otóż przede wszystkim kanał WiseTools ma służyć temu, że ma pokazywać i recenzować konkretne narzędzia, ale mam też takie poczucie, że w wielu sytuacjach można też pokazać większy obraz tego, że poczta e-mail to nie tylko Outlook, nie tylko Gmail, nie tylko Thunderbird, który jest też często spotykany, ale jest też cały szereg innych ciekawych narzędzi, które można do tego użyć. Dlatego dzisiaj od A do Z przejdziemy Spark. Zapraszam do części merytorycznej. Do zobaczenia. No i witam w części merytorycznej. Ja nie będę tutaj wchodził na stronę internetową i omawiał. Za chwilę Klaudiusz pokaże stronę internetową oraz pricing, który jest od zera do zaledwie siedmiu dolarów miesięcznie w wersji maksymalnej, w wersji zespołowej, siedem dolarów za osobę. A my przejdziemy do aplikacji i ją po prostu przetestujemy i zobaczymy, jak działa. Więc uruchamiam ekran komputera i działamy. Na ekranie widać już teraz pierwszy ekran aplikacji Spark i to jest w ogóle ciekawe, bo taki piękny obrazek będzie Ci się wyświetlał codziennie, jak będziesz uruchamiać Sparka. I good morning, we suggest checking your inbox at six, at eighteen. Um, to jest fajne, bo ja mogę sobie w tej aplikacji ustawić, kiedy on ma mi włączyć, kiedy ma się wyświetlić, kiedy ma mi to pokazać. Ja teraz go otworzyłem i zobaczcie, jest Open Inbox, New Unread Emails. <laughs> Super, że mi pokazuje od razu, że mam jakieś maile. Fajnie, ale zrobimy Open Inbox i zobaczcie, tutaj, no można powiedzieć, są pewne połączenia między Superhuman a Spark, tak? Tam też było tak surowo. Tam też nic cię specjalnie nie odciągało. Natomiast tutaj jest e, dla, o, widzicie, znowu poszedłem do ekranu głównego. Tutaj dla fanów, dla fanów e, Outlooka, dla ludzi, którzy chcieliby się przesiadać z Outlooka, to tutaj po lewej jest menu.
I ono pomaga, ono może być oczywiście szersze, ono może być węższe, bo zobacz, tu ustawień masz bardzo dużo. Tu General, zobaczcie, tu wszystko po kolei można ustawić. Konto, Spark A I, Teams, zobaczcie, można tworzyć zespoły i przypisywać, notyfikacje, zobaczcie, inbox, e, priorytety. No nie będziemy jakby w to głębiej wchodzić, natomiast wszystko tu po kolei możesz ustawić. Ale zobaczmy, jak wygląda podstawowa obsługa. No mam nowe maile, tak? Mogę je oczywiście, mogę sprawdzić przypięte, mogę sprawdzić drafty i wysłane, nic odkrywczego. Mogę oczywiście też to mail i rozsunąć, no i teraz w ogóle czuję się prawie jak w Outlooku. <laughs> Ale zobaczcie, jest archive, snooze, delegate, e, mogę iść more i będę miał reminded snooze, zobaczcie, no nie mam nic, great job, tak? Ale idźmy do inboxa. Przeglądając statystyki mojego kanału, zauważyłem, że zdecydowana większość oglądających nie subskrybuje. Dlatego korzystając z tej przerwy w materiale, kliknij teraz pod tym filmem od razu suba i łapkę w górę, żeby żaden następny materiał Cię nie ominął. Będzie mi naprawdę bardzo miło, a dodatkowo pomoże mi to w rozwoju kanału. No i tu mamy otwartą wiadomość e-mail. Proszę bardzo, co możemy zrobić? Możemy ją zamknąć. Możemy kliknąć, że jest finished. Skończone, nic już więcej nie muszę robić, jak task. Odhaczone, poszło. E, tutaj mam A I, mogę zrobić A I summary, jak będzie e, dłuższy. Need to reply later, zobaczcie, mogę sobie ustawić na przykład na, na, na później. Mogę sobie ustawić, że ona jest e, e, priorytetowa. Mogę ustawić, że jest nieodczytana. Mogę ją przypiąć. Mogę ją wyrzucić. <laughs> No to akurat w każdej poczcie będzie. Ale to jest bardzo ważne. Not ready to deal with it, snooze it. This evening, tomorrow. Poszło. Poszło. I tu zobaczcie, tu będę miał snooze. I, i mam snooze. I proszę bardzo, ja to mogę zawsze wejść, mogę to odwiedzić. Mam też zarchiwizowane, mam też zdelegowane. Genialne, genialne. Strasznie, o, przepraszam, wszedłem znowu w główny ekran, bo tu inbox, i główny ekran jest inny, inbox jest inny. Ale wróćmy do tego. I teraz dalej. Co ja mogę jeszcze zrobić? Mogę snooze zrobić, mogę assign. I mogę na przykład przyporządkować. No ja tu w zespole mam tylko siebie. To zobaczcie, przyporządkowałem to o siebie. Assign this email to you. I jak będę miał kogoś w zespole, to będę go przyporządkować. I teraz zatrzymajmy się na chwilę. Wyobraź sobie, dostajesz maila, jest on swego rodzaju taskiem. Możesz e, robić interested, not interested, A I ci podpowie odpowiedź. Możesz ją oczywiście napisać samemu. Możesz to e, zrobić, że zajmiesz się tym jutro, czyli od razu puf, od razu wrzucić w plan. Możesz to zarchiwizować, możesz to wyrzucić, możesz to zdelegować.
Przypisać do kogoś natychmiast, żeby się tym zajął. Nie musisz odpisywać mu tego wątku i pisać F Y I, tylko możesz to zdelegować i będziesz mógł tym zarządzić, bo bardzo trudne jest zarządzanie mailami przekierowanymi, a tu masz do tego funkcjonalność. Ale teraz jeszcze jest jedna rzecz, Command Center. I tu mogę sobie wejść, takie ładne, ja lubię niebieski, dlatego dla mnie to jest, to jest wszystko takie jasne i przyjemne. No po prostu, to jest oczywiście kwestia gustu, ale dla mnie to jest zaprojektowane ze smakiem. Ja lubię takie aplikacje. I zobaczcie, Market, Unread, Snooze i tu mam w ogóle skróty jeszcze klawiszowe, ale tu zobaczcie, mogę zawsze otworzyć Command Center, yy, yy, mogę zawsze otworzyć to Command Center, czyli Command K i otwieram Command Center też w takiej formie. Proszę, pyk, Command K, done. Pach, zniknęło, poszło, jest wykonane. Ale wracam do Snooze i teraz się nim mogę z powrotem zająć i zobaczcie, unread, priority, wyrzucić, przekazać komuś, no to przekażę, przekażę sobie. No i zobaczcie, i teraz poleciałem, teraz robię more e, i teraz e, gdzie ja mam mm, delegated. No nie ma, bo przyporządkowałem sobie. Jeżeli przyporządkuję komuś, to tu pokażą się zdelegowane. Ale mogę iść go to inbox i mogę de facto to, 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 to zrobić, nie? Tu mam jeszcze eventy, więc jak najbardziej. Ok, to teraz napiszemy sobie maila. He, gdzie tu się pisze maila? Um, tu mamy, dobra, że będziemy widzieli te z-, zrealizowane. Tu mam wyszukiwarkę. O, tu spiszemy maila. I teraz to pisanie maila jest też, zobaczcie, delikatne, nie? Tu subject, testowy. Tu mamy C C, B C C, czyli do wiadomości, ukryte do wiadomości. Tu piszemy tekst, send with Spark, oczywiście możemy usunąć i dodać stopkę. A tu mamy A I, proszę bardzo, generate a draft. Um, napisz maila do dyrektora sprzedaży z pytaniem o strategię na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Pyk. <laughs> Mocne, zobaczymy, jak sobie poradzi. Uwaga, drogi dyrektorze sprzedaży, chciałbym zapytać o strategię na dwa tysiące dwudziesty czwarty w związku z tym, że obecnie mamy rok dwudziesty pierwszy i nadchodzący rok dwudziesty drugi. Hmm, ciekawe. Dobrze byłoby zacząć planowanie przyszłości już teraz, aby w przyszłości działać sprawnie. Proszę o informację dotyczącą celów, planów i działań. <laughs> Powiem Wam, że naprawdę ciekawie, ciekawie, tym bardziej poczucie, że jesteśmy w dwudziestym pierwszym roku. Ale to, jak widać, A I w niektórych podpowiedziach, jeśli chodzi o maile jeszcze, no nie radzi sobie najlepiej. Tu oczywiście możemy to zmieniać, możemy shorten, proszę bardzo, jak najbardziej.
Natomiast, no, jak widać, może lepiej by było pisać mm, samemu, więc ja jeszcze raz chciałbym e, to zrobić. E, tutaj widzicie, o, jak wchodzę gdziekolwiek indziej, to tu zostaje ta wiadomość. To jest bardzo przydatna funkcja. Ale idziemy jeszcze raz. I teraz tak. Add attachments, standard, tak. Tu jest e, tired of spending. Aha, tu jest, że mogę template to A I użyć. Tu proszę bardzo mam reply. Need to send it later, scheduled, share your draft to create email together. Czyli mogę ten draft um, dać do mojego zespołu, tak, żeby oni widzieli ten draft, żebyśmy mogli maila złożyć razem. Super, kurczę, podoba mi się. Podoba mi się, podoba mi się to, że ta skrzynka jest taka czysta, podoba mi się ten obrazek wprowadzający, podoba mi się to, że mi tu nigdy nie ucieka teraz do roboczych to, co chcę napisać, że mogę tym zarządzić. Dla mnie naprawdę bomba i to jeszcze w ciekawej cenie. Czy ma jakieś wady? No na chwilę obecną A I jest trochę wadą tego rozwiązania. Więc z mojej strony, jeżeli chodzi o aplikację, to wszystko. Zapraszam teraz na krótkie podsumowanie. No i w części merytorycznej przetestowaliśmy aplikację Spark. W mojej ocenie jest to naprawdę jedno z ciekawszych narzędzi do zarządzania pocztą e-mail na rynku. I teraz zgrupujmy sobie szybko zalety i wady. Zaleta numer jeden to jest to, że ona jest naprawdę prosta, intuicyjna i uwaga, kwestia gustu, ale to ja oceniam, więc ładna, naprawdę ładna. Zaleta numer dwa, że można tymi mailami zarządzać, czyli nie ja dostaję maile, mogę je przesłać dalej albo ustawić, że je zaraz przeczytam, bo mam pełny inbox, bądź em, wrzucać do folderów, tylko ja mogę rzeczywiście te foldery oczywiście ustawić, ale ja mogę zaznaczyć, że tak, deleguję, odznaczyć jak task, że zrealizowałem, mogę oznaczyć na jutro na dziewiątą, że mam się tym zająć i mi się przypomni, bo będzie w snoozed, mogę wrzucić do archiwum, mogę usunąć. Naprawdę ta funkcja delegowania jest na przykład tutaj bardzo dobrą formułą, więc podsumujmy. Jest ładna, przejrzysta, ma funkcję zarządzania mailami jak zadaniami, ma funkcję delegowania, ma funkcję odkładania na później z konkretnym terminem, tak jak przekładanie na przykład taska. Można do tego poustawiać te foldery i ustawienia praktycznie dowolnie. Do tego ma A I. Wady? Wada. Jeżeli ktoś lubi rozbudowane narzędzia, w których się dużo dzieje, no to tu tego nie uświadczy. Czy to jest wada? Ciężko powiedzieć. No, wada numer dwa, że praktycznie jest e, słabo integrowalna z narzędziami C R M. To znaczy, wiedzą to ci, którzy mają C R M-y, choćby na przykład takie jak HubSpot, które genialnie się łączą z Outlookiem, genialnie się łączą z Gmailem, ze Sparkiem niestety nie, więc w niektórych przypadkach będzie po prostu problem z integracją. Wada numer trzy to na chwilę obecną coś, co było też zaletą A I. <laughs> Widzieliście, jakie pisze maile, myli się trochę.
Podczas testów też raz wystąpił mi error, A I odmówiło posłuszeństwa i nie chciało nic generować. Jaki error? No dobra, to mamy co? Error? Więc to na chwilę obecną jest też wada. Poza tym uważam, że Spark jest naprawdę ciekawym narzędziem, które pozwoli Ci opanować wszystko, co się dzieje w poczcie e-mail. Otóż na koniec jeszcze jedna mała niespodzianka. Chciałem Wam ogłosić, że w tym roku mam tę wielką przyjemność i oczywiście duży zaszczyt, że będę prowadził Machinę. Machinę cztery zero. To jest szkolenie, które jest wręcz kultowe, jeżeli chodzi o machinę sprzedaży B dwa B. Szkolenie prowadzone przez Szymona Negacza. Potem było szkolenie Machina B dwa B dwa zero, również przez Szymona. Potem było trzy zero prowadzone przez Iwonę Borawską. I teraz w tym roku mam ten wielki zaszczyt, że Machinę cztery zero będę prowadził ja. O czym ona będzie? Otóż w Machinie będę krok po kroku pokazywał, jak zbudować machinę narzędzi I T. Począwszy od tego, jaka jest rola tych narzędzi, poprzez prospecting, poprzez marketing i to w ujęciu rozbudowanym, takim podstawowym, który możesz wdrożyć praktycznie od razu, poprzez sprzedaż i całe serce C R M-a, no i jak to wszystko połączyć, żeby prawidłowo ze sobą funkcjonowało. Link do machiny jest pod tym filmem. Poczytaj, zachęcam gorąco, bo cena jest najniższa właśnie teraz w przedsprzedaży. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, śmiało pisz w komentarzach pod tym materiałem. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Cześć!